I jak było, panie profesorze, widzę, że jest medal, czyli udało się.
Udało się po raz kolejny. To jest fantastyczna impreza, fantastyczna organizacja i najważniejsze jest to, dlaczego my to robimy. Robimy to po to, żeby propagować transplantologię, coś, na czym nam zależy, coś, co my kochamy, my jako lekarze, ale też dzięki temu nasi chorzy żyją. I to jest fantastyczne, że takie e, organizacje, taka organizacja jest e, robiona e, i takie biegi odbywają się kilka razy w roku.
To nie tylko rywalizacja sportowa, ale też okazja do tego, żeby wymieszać te środowiska pacjentów, lekarzy, osób, które zajmują się na co dzień transplantologią.
Tak, to jest jedyna dziedzina z tych, którymi się zajmuję. Ja zajmuję się kilkoma dziedzinami medycyny. Jedyna dziedzina, gdzie potrafimy się tak połączyć, zjednoczyć, potrafimy razem z pacjentami spotkać się, usiąść przy jednym stole, bawić się. Oni to doceniają, ale dla nas to jest też fantastyczne doświadczenie, bo oni nam opowiadają swoje autentyczne przeżycia i oni się cieszą tym, że my jesteśmy, a my się cieszymy tym, że dajemy tym ludziom drugie życie.
Sztafeta świetnie oddaje to, co faktycznie dzieje się w transplantologii, bo tam też to jest system naczyń połączonych, prawda?
Tak, ja w którejś z poprzednich e, sztafet brałem udział razem z osobą, której sam przeszczepiałem nerkę. Dla mnie było to niesamowite. Szliśmy razem, biegliśmy razem, e, skończyliśmy na całkiem niezłym miejscu e, i można powiedzieć, ja mogę powiedzieć, że ta osoba mogła to zrobić dzięki jakiejś tam mojej pracy, dzięki mojemu drobnemu wkładowi, dzięki temu, że robię to, co robię.
A młodzi ludzie, którzy tutaj są, to są niby trudne tematy, ale oni się chyba tych tematów nie boją.
Właśnie bardzo fajne jest to, że młodzi ludzie, ci licealiści, którzy biorą w tym udział, oni są świetnie uświadomieni, oni wiedzą dużo o transplantologii, e, oni się w to angażują. Mogę powiedzieć, że nawet trochę więcej niż osoby w moim wieku, bądź troszkę młodsze. Ci licealiści, ci dwudziestolatkowie czy nastolatkowie, którzy niedługo skończą liceum, oni są naszą nadzieją i myślę, że wśród nich ta świadomość transplantacji będzie zupełnie inna niż jest teraz. I o to teraz walczymy.